Siema, siema, z tej strony Dominik, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś jest odcinek już z siewów. Już jest większość obsiana ogólnie pszenicy, no i już dzisiaj teraz sobie dokończymy. I jeszcze pojedziemy przejrzeć sobie kukurydzę i na tamtą działkę. I teraz tak, w ostatnim odcinku była 60, ale dostałem takie dofinansowanie małe i patrzcie, co sobie kupiłem za to. Takiego porządnego traktora razem z takim silnikiem. No. I taką przyczepkę sobie jeszcze kupiłem i no i to są takie chyba z nowych nabytków, to jest wszystko, ale nie, jeszcze jedna rzecz jest. Ogólnie to tak, żuka sprzedałem i sobie kupiłem porządną rzecz za to, zobaczcie, Mercedesa takiego. Będę rzadko używał, ale no czasami się przyda. Taką przyczepę sobie kupiłem, belarkę, nie wiem, czy była ta w odcinku. No i to wszystko na razie. Chyba belarkę pokazywałem, ale już nie pamiętam. Dobra, weźmiemy się, dokończymy to sianie. Bo już mało zostało. Ładnie pali. Dobra, zobaczę, jak się nagrywa. Nagrywa się. Dobra, podniesiemy sobie to. Weźmiemy. Dobra, sieję. Sieję? O, sieję, dobra. No, trochę mnie ogólnie widzowie nie było na kanale, ale no, taka mała przerwa, ale już powracam. No i co, tutaj dzisiaj właśnie już zaczyna kwiecień. Siejemy. No i już w następnym odcinku chyba będą żniwa kukurydziane. Nie wiem, czy to nie będzie podzielone na odcinki. I tak sobie myślałem, czy coś dawać po tej kukurydzy, ale tak pomyślałem i tam chyba zasieję jakiś poplon, bo nie mam co tam już siać wtedy na wiosnę. Albo już jeszcze teraz, bo była to ten, już za tym, a potem będzie to już taka brzydka pogoda i to będzie szkoda to tutaj siać, bo to wiecie, szkoda mi takich młodych nasion. I chyba poplon zasieję dopiero na wiosnę, albo jeszcze mi się może teraz uda, zobaczymy, może się da. No. Tylko muszę jakiś poplon ogarnąć, bo wiecie, poplony też swoje kosztują. No bo tutaj to mi tylko sianie zostało i do przyszłego roku mam spokój. Bo tutaj już rzucałem nawóz przed sianiem, no to wiecie. Dopiero na wiosnę się rzuci, tutaj się jakiś oprysk da. Tutaj ogólnie już nie ma pola, gdzie były ziemniaki i ogólnie... O, przepraszam. Zrezygnowałem już z uprawy ziemniaków, bo nie opłacała mi się. I tak marne grosze z tego zarabiałem, najwięcej roboty było. A wiecie, z pszenicy to tylko to tak sobie na spokojnie coś tutaj w traktorku robisz. No i wiecie, no ale pszenicy i tak nie sprzedaję. Chyba że jakieś resztki by zostały.
Tylko kukurydzę sobie chcę do silosu chować, bo już czuję, że będzie słabo kosztować, jak to w sumie zawsze jakaś roślina, czas kiedy się ścina. I ogólnie może niektórzy czekają z was, żeby nagrać jakiś obrządek. No nie ma czasu na razie, teraz się zaczęły tam powoli jakieś prace w polu, no jakoś tak wolę to sobie sam porobić, muszę jakoś tak, wiecie, w końcu coś nagrać. Wiecie, teraz właśnie będą święta Wielkanocne, to właśnie po tych świętach może coś nagram, bo akurat będą już prace polowe pod ziemniaki robione po świętach, to wiecie, to coś nagram. Tak będzie się dało. No. Dobra, tak jakiś kwadracik został, to się szybko zasieje. Tylko wiecie co, sprawdzimy, ile jest w tym siewniku zboża. Dobra, starczy chyba. Starczy raczej. Dobra, jedziemy dalej. W sumie to mi tak ten dobry ten traktor jest, bo wiecie, ma dużo moc. Też jest, wiecie, no, ma przedni napęd. I też, wiecie, do jakichś terenów, wiecie, dobrych może być. Właśnie tam po tym lesie to jest najgorzej się robi, bo wiecie, tam jeszcze tak nie jest to wyrównane wszystko. Ale to się już będzie z czasem wyrównywać, jak tam się będzie jeździć traktorem. To. No ale no na 30 to mi tam by było szkoda zawieszenia, wam powiem. Bo w tej 30 to już jest stare zawieszenia, tutaj było remontowane jeszcze u starego właściciela chyba z 3 lata temu. A 30 to była 5 lat temu ostatnio tylko malowana. To wszystko. A taki remont silnika to może z 15 lat temu. No. Amazonę właśnie sobie też kupiłem, bo zostało mi jeszcze kasy. I właśnie dobre to Amazonę było, bo abym tą tutaj serią to chyba nie wiem, co bym zrobił. Chyba już bym nie dał rady, bo to jest najgorsze, co istnieje, tak siać takim małym na takie duże pole teraz. I jeszcze będzie większe może niedługo. Bo wiecie, będę miał coraz większe świnie, bo mi tam te prosiaki rosną. Ale planuję sobie na wiosnę te takie już te stare już wywieźć na ten, tam do rzeźnika. To będzie. Albo ja po prostu sobie je wezmę, przerobię, może coś kupię i będę po prostu tutaj sprzedawał na rynku lokalnym, na kolonii. Więc no, zobaczymy. Bo to też nie kosztuje jakoś bardzo mało przecież, żeby robić, żeby mieć takie maszyny do robienia. Nędzarkę trzeba kupić przecież. To dużo roboty. Ale może coś takiego zrobię. Tylko musi być miejsce na podwórku.
Niby jest miejsce na podwórku, ale tam maszynę trzymam, bo nie mam już tyle miejsca, żeby je gdzieś tam chować. Jest w planach, żeby jakąś wiatę zbudować, ale no... O kurde, mijaka zrobiłem. Dobra, jadę teraz. Jest plan, żeby wiatę zbudować, ale no... Muszę na razie inwestować pieniądze w pole, żeby tutaj jakieś nawozy. W sumie to teraz kupowałem, ale wiecie, trochę spłukany po tym jestem, jak te nawozy kupiłem. I tak na razie mi jest jakoś bardzo potrzebna ta wiata. I wiecie, też jakąś porządną chcę, a teraz widzę to takie słabe trochę te wiaty są w sklepach, żeby nam zbudowali. Beznadziejne. No. Dobra. Mało zostało, odłożymy maszyny i pojedziemy motorkiem na przejazd po polach. Zobaczymy, co tam się dzieje na tych dalszych polach. No. Coś ominąłem? No trochę ominąłem, dobra. Ale piękny dźwięk Ursusa. 14, 14. Dobra. O. No. Dobra, nie mam co tu wam za bardzo opowiadać. A może tylko jedną rzecz wam powiem. Jak już za jakieś, może na wakacje zacznę nagrywać taką grę Fortnite. Nie wiem, ona jest popularna, ale nie wiem, czy możecie ją znać. Zacznę nagrywać może z kolegami. Więc no. Ale to dopiero gdzieś na wakacje. Na razie się muszę skupić na tej serii. Taka legendarna seria na moim kanale. Najdłużej ona trwa. Drugi sezon. I jakieś ponad 30 odcinków, bo w tamtym pierwszym sezonie z Farminga 19 było chyba 24 filmy. O kurde, ale teraz poszło. Chyba na dziś dosyć Ursus, dobra. Odprowadzimy go. Koniec. Siewy w tym roku zakończone. Tylko jakby tu teraz wrócić, a no w sumie teraz dookoła muszę objechać. Samą 30. Wypadałoby w ogóle te traktory umyć trochę. Bo co? Bo w sumie jeszcze będą na polu, ale nie będą jakoś bardzo pracowały. Bo nie planuję w tym roku jeszcze już orki tych po kukurydzy. Może dopiero na wiosnę. Dobra, tu jakoś się muszę zmieścić. Dobra, jedziemy. Dobra. Tu jakoś się nawrócić. W ogóle czy ja wyjadę przez tą bramę? Nie wyjadę.
Dobra, staniemy sobie tutaj. W sumie muszę podjechać tam. O, to umyję od razu. Piękna, piękny, piękny Ursus. A kurde, nie, to jest tam. O. Dobra, umyjemy. Tutaj gąbką. Się poruszam trochę. Dobra. Rejestrację trzeba dokładnie umyć. Żeby nie było. Dobra, Ursusik też umyty. Muszę wyładować tylko to zboże. Kurde, nie. Muszę wyładować tylko to zboże. Czekajcie, podjadę tu. Dobra. O kurde. Wszystko wyładowało? To już zero było. Ale na styk to zrobiłem. O kurde. Dobra. Tego damy tam, gdzie on zazwyczaj jest. No on tu nie wejdzie tak łatwo, kurde. Ojej. Ty. O kurde. Wszedł. Aż do styku. Dobra. A Ursus się tu zmieści? Ursus się tu zmieści. Kurde. Hamulce ma trochę słabe, dobra. No, dziękuję Ursusku, napracowałeś się. Możesz odpoczywać. Teraz lecimy po 30. Na skróty sobie polecę. 30 też dobra machina. Tylko taki mam dylemat, gdzie to przyczepę schować. Ale chyba schowam w tym garażu, to trzymam wszystkie maszyny już. I tak już powiedzmy muszę na ziemię jakoś pochować. Dobra. Tutaj ta ścieżka trochę będzie słaba pod tego większego Ursusa, bo ma robiona bardziej pod 30 jeszcze. No to wiecie. Dobra. Jesteśmy w domu. Dobra. Musimy tylko szuflę zdjąć sobie. Odłożymy tu. Potrzebowałem, żeby ładować ogólnie zboże, ale dobra, już nie potrzebuję i tak. Muszę to jakoś teraz wjechać. No, ona się tu zmieści. Dobra.
Tylko czy ja tu wtedy wyjadę tym motorem? Bardziej zaparkuję o tutaj po tej stronie. Jeszcze wiedź. Dobra, wystarczy, bo tam już rotacyjny. Nie wiem, czy 30 też umyję w sumie już. Też nie będzie jakaś wielkich robót nią. W sumie to nie wiem, czy już to nie ostatni raz jak nią będę robił. Bo raczej będę woził zboże, kukurydzę tą. Ursusem większym, ale może się przydać. Ale umyję. Muszę błotniki tylko kupić jakieś nowe. Bo tamte się już zepsuły. Niedługo no, muszę tutaj obmalować, bo zacieka brudno. Znaczy Boże, no słaba już po prostu. Dobra, 30 tu obok będzie. Pięknie, czysto teraz. Dobra. Traktorki niech sobie odpoczywają. A my w sumie możemy teraz dać trochę... Ile coś nagrywa? Już 13 minut. Tutaj zamkniemy sobie bramę. I czekajcie, widzowie. O. Teraz jak to? Przepraszam, na chwilę będą tutaj takie rzeczy. Ale musimy dać słomy. Muszę teraz tych dużych kostek, bo tamte się już skończyły. Damy słomy. Dobra. Macie. A już je zamknę w ogóle. Bo już takie zimno teraz, jak to już jest, wiecie. Jesień. Dobra, kury i kaczki sobie jeszcze chodzą. Tak, świń jest. Świń też już zamknę. Tutaj to też. Tutaj tych prosiąt to bardziej, no bo prosięta tutaj są. A w sumie po co ja tu zamykałem, jak ja jadę jeszcze tą. Dobra, nie, ja tutaj wolę nie przepalać tak. Dobra. O! Jest, to działa. Dobra, jedziemy na przejażdżkę. Najpierw pojedziemy na kukurydzę. Ło, ale to przyspieszy. Jest kierunkowskaz, jest. O, sobie. O, tak przyspiesza ten. O, jest tu kukurydza. Dobra. Widać, że dzików tu nie było, ale słyszałem od tam sąsiada, że były gdzieś tam. Tylko to pojadę tam, bo ja tam jeszcze też mam pole właśnie z kukurydzą. O kurde, ale to jeździ. Tu jakieś kamienie, no naprawdę. Pojadę tam jeszcze zajrzę.
Nie, tu chyba wszystko okej jest. No. Okej jest wszystko, nie ma co, nie ma co. Nie ma tu śladu po dzikach. Dobra, wycofałem. Teraz jedziemy na tą działkę tam co. Nie wiem, z tym kółko. Ło. Ale jedzie szybko. A w ogóle jeszcze rynek jest otwarty, ciekawy. Już się pozwijali, no w sumie. A tu jeszcze ludzie chodzą, nie wiem po co. Rynek to przeważnie rano jest otwarty, to też nie ma co. W sumie rano muszę pojechać coś kupić, bo tam foliówkę teraz mam, to muszę coś tam coś kupić do tej foliówki. Dobra. Tutaj to nic chyba. Ło. Dobra, nawet nie mam kluczu do bramy. Zajrzę do tego kolegi, ciekawe czy jest. Zobaczcie. Jest tu on. Przepraszam, że jakbyście teraz słyszeli pociąg, ale mieszkam przy torach i mam otwarte okno. Dobra, zapukam do niego. Jest tu ktoś? Nie ma, chyba nie ma. Zapukam jeszcze raz. Nie ma. Dobra, przyjadę kiedy indziej. W sumie no, on pracuje też gdzieś. Dziś jest czwartek. Dobra, wracamy już. Prowadzimy ten, zamkniemy kury i będziemy się żegnać już, no co. Pójdę się umyję, kolację zjem i będę musiał iść spać. Bo jutro tutaj na rynek przyjadę. No i myślałem, że gdzieś tam jeszcze jest. Nie wiem, po co ci ludzie chodzą. Może taki spacer se robią, ale nie wiem, po co mają po betonie. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale oczywiście tutaj flagę Polski powiesiłem. Nie wiem, tam. Biało-czerwoną. Dobra, wyłączyłem. Teraz go trzeba wpychnąć. Dobra, zamykamy to wszystko. O kurde, nie to. A w sumie jak to wygląda tutaj? Sprawdzę tam na tyle, kto. Dobra. Już tu chyba nie będę zaglądał i tak w tym roku. Kurde, wyłącz się to. To co jest?
No co jest? O, dobra. Zamkniemy sobie. Ale tam świnie szaleją, słychać. Dobra, kury to sobie tutaj powchodzą. No już niektóre wchodzą takie już. Nie wiem, czy też się nie będę spodziewał teraz na wiosnę jakiegoś klucia znowu. Może inkubator kupię. A co tu się stało? Taki potężny inkubator, to by się zaczęła inkubacja. Czemu ta drabina tak leżała? Nieważne. Dobra, dam tu już. Dobra, no to co widzowie? Zamykamy bramę. Jest już tutaj w poczcie. No. Dobra. Ja się z wami żegnam, widzowie. Oto tym pięknym widokiem na karmnik i na flagę Polski. I na razie, cześć.